Dzień dobry, panowie, witam wszystkich serdecznie.
Elo!
No witam.
Siemano!
Jako że tutaj, na tej wiosce de facto już wszystko zostało tak mniej więcej, patrzę w kierunku mojego domku, dokończone, <laughs> to chcielibyśmy was, mianowicie ciebie, Kebciu, i ciebie, Smarty, zabrać dzisiaj na Bambikowice, żebyście zobaczyli, co tam się pozmieniało, jak to wszystko, że tak powiem, uległo. Jakieś słowo zamiast zmianom, Manoyek.
Destrukcji?
O ile chcecie wrócić.
A zmieniło się coś, czy wysadziliście dynamitem tylko znowu klasycznie?
Nie, nie.
Troszkę się zmieniło, nie mieliśmy Kebcia, więc nic nie wybuchło.
Nie, czekaj, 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 teraz masz jakiś ten?
Co?
Z?
Kebciu, ale tu chyba jeszcze pewna rzecz nie została dokończona, jak masz już kilo w tym ręku, co? <laughs> Nie no, żartuję, żartuję, zostawmy. No zostaw, Jezu.
Szczerze? Chciałem zobaczyć, jak leci.
Ja też, ja też, ja też.
Jeszcze się doczekamy tego momentu, nie dzisiaj.
<laughs> Też tak mi się wydaje.
No to co, wyruszajmy.
Zapraszamy, chłopaki, zapraszamy.
A w którą stronę, bo ja już zapomniałem, nie?
Wzdłuż rzeki, kolego, wzdłuż rzeki.
Wzdłuż jeziora Bambikońskiego.
Mam pytanie, czy będzie misja jakaś okoń na Bambikowicach teraz, czy nie będzie żadnej?
Misja Okoń? A to i bez ciebie no, nie ma takiej misji, nie?
A, przeciwko mnie już jest, tak?
Teraz będzie misja Pstrąg.
Aha.
Na owcy ląduje!
<laughs> Ja pierdzielę, mój ulubiony NPC.
Ej, chłopaki, a czemu ja nie mogę sprintować? Macie jakiś pomysł?
Restart gry.
Ja już jestem taki stary, że nie mogę szybko biec.
Da, myślę, że jesteś taki stary.
Balkonik trzeba zdać.
O, a tutaj jakiś widzę nowy budynek w wodzie.
Uuu.
A, to już za waszych czasów, za waszych czasów. To tak zwany kamper matka.
Amfibia, amfibia.
Amfibia, tak, dobre określenie to jest.
<laughs>
Nie wiem, czy już widzicie, ku waszym oczom powinno się
Ja pierdzielę.
Zamknijcie oczy, bo nie jesteście gotowi na ten widok.
Skupcie się, chłopaki, bo to jest mocne.
Zapraszam za mną, chodź Smart, ja cię tu za rączkę trzymam, chodź.
To ja biorę Kebcia, chodź Bartuś, chodź, chodź.
I gdzie ty jesteś? O, widzę cię, widzę cię.
Tutaj, chodź, chodź, no.
Stop, stop, stop!
Otwórzcie oczy.
Ja pierdzielę.
<laughs>
To jest najpiękniejszy płot na świecie.
Ja mam pytanie.
Bo, no pytaj.
Co to za dziury tutaj są na dole? Dla gdaków?
Chodź, ja ci pokażę, Kebcio, zobacz. Bo bez niej zrobił tak.
To jest sekretne przejście.
Aha.
To jest sekretne przejście, zobacz. Możesz tutaj przejść, o?
<laughs>
Co?
A chodź Smarty przez drzwi, chodź Smarty drzwiami, drzwiami chodź Smarty, chodź.
Drzwiami, a drzwiami, dobra, dobra.
Jak w eleganckim miejscu są zainstalowane.
Nic się nie zmieniło!
To się nic nie zmieniło.
No ja, do mur tylko dodaliście, tak? I to zrobiliście tą wielką zmianę?
Chłopie, widzisz tu, co się dzieje, co tu się dzieje i co tu się dzieje?
To jest ta magazynownia! Oni nas wyrzucili!
To jest ten magazyn nowy, tak? Mega.
Innowacyjny!
To Matek zrobił.
Chodźcie do mnie, Kebcio ze Smartim.
Ale te podłogi to sztos, te podłogi to sztos, to fajne.
A, dziękuję, dziękuję.
<laughs> A to Manoyek.
Chodź Kebciu, chodź Kebciu, chodź Kebciu, tutaj.
Czekaj, co? Co?
Najgorsza skrzyneczka, tutaj otwórzcie i sobie weźcie po dwóch pierwszych itemach.
O kurde, mam lotnię, dobra, mega.
Zajebisty magazyn, gdzieś najlepszy magazyn jaki jest.
Ej, gdzie jest lotnia? Zniknęła lotnia mi.
Kebcio odwiedza kosi i ma luz.
Ale jedną tylko.
Ej, zobaczcie, mamy te skrzynki królewskie, o których ten.
No, mówiliście, że tylko wy takie macie.
No nie mam Ni.
Jak to nie masz?
A ja mam dwie lotnie, czemu? Jest tu.
A, no, <laughs> no, no.
O, Kebcio ma dwie lotnie, no patrz!
No, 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 klasyczek.
No i kubi wpadłam teraz, przyrzekam!
Przez przypadek, sama wpadła.
No nie, na serio!
Samo się przykleiło do ekwipunku, stary, nie? Gdzie my żyjemy?
Lepkie rączki, lepkie rączki.
Lepkie rączki, kebabik.
Nie.
O, widzę nowy budynek tutaj postawiony, to ładne.
Zapraszamy.
Dobra, faktycznie ty.
To jest budynek dla NPC-ów.
Aha, aha.
Wszystkie nasze tutaj ziomeczki mieszkają. O, tak. No jest jedno łóżko, Kebciu, jakbyś chciał dołączyć.
No właśnie, bo przy okazji też zapomnieliśmy powiedzieć, że niestety zostały wybombione domek Kebcia i twój Smarty.
<laughs>
Aha, no to...
No widzę właśnie, no widzę.
Ale twój został ładnie zastąpiony, no nie powiedz, że nie.
Nie, no i ładnie, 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 podoba mi się, tak.
A zobacz, Smarty, chciałem, żebyś coś ocenił. Chodź, chodź za mną.
Tak.
Jak oceniasz na przykład takie innowacyjne wejście Beznickosa?
<laughs>
To jest wejście parkurowe.
<laughs>
Ale jest też nowa brama obok.
Jest tutaj, zobacz.
Żaden szkieletor się nie przyciśnie, tak?
Jest też nowa obok. Jest tutaj, zobacz.
A co myślisz o tym, że przez większość wioski jest podwójny mur, a tutaj tylko pojedynczy?
Ja pytanie, co się wydarzyło, że to jest tak oto?
No bo...
Co?
No ciężko było wyliczyć, tak?
Aha, krzywe tory, wiadomo.
Ćwiczyłem budowanie, tak?
No tak, no tak, no ale to faktycznie dobrze się wyćwiczyłeś, no.
No, widać, widać, widać.
Muszę przyznać, że też jak zobaczyliśmy twór matka i jak się tak z was śmiał, to też byliśmy w lekkim szoku tej magazynowni.
Tak, mówimy, no to zrobił ładną magazynownię chłopak, nie?
Dobra, a zjecie.
To, co powiedzieliśmy na początku, to są schizofrenicy, tak?
Tak, nie, no to racja i myślę, że to jest dowód na ekranie akurat widoczny, tak.
No to proszę zwrócić się lotnie.
Ale piękne lotnie, chciałem bardzo podziękować za lotnie, super się nimi bawię już. Bardzo mi się podobają, bardzo mi się podobają i bardzo mi się podoba wioska, a najlepszy element tej wioski to jest mur.
Tak, ja myślę, że wyjścia.
Tak, no.
I sekretne przejścia, no jedno jest tam pod wodą, drugie z magazynu się wychodzi sekretnie.
To jest mega przemyślane.
Tutaj możecie podać...
No a Smarty, ty byłeś w ogóle tu na chacie?
Tu nie.
Bo tutaj możesz sobie zawsze zamieszkać, no.
O!
Znaczy, no pytanie, czy ich zaprosimy tam.
No ja myślę, że wiesz, można to przekminić, nie?
Smarty powiedział przepraszam, więc...
Ja mam pytanie, Kebcie i Smarty. Co uważacie o tym, żebym ogrodził waszą wioskę na pustyni?
Super pomysł ogólnie, super pomysł, ale...
Ale nie dzisiaj, nie dzisiaj.
Przemyślimy to, przemyślimy, bo my ogólnie już podpisaliśmy zlecenie z innym wykonawcą i są bardzo duże kary umowne, jak zerwiemy, więc no, ale dogadamy się, tak?
Dobra, dobra. Dobra, no. A, okej, okej.
Damy znać, wrócimy, wrócimy.
Ja jak coś jestem pod telefonem, nie? Mogę zawsze, wiesz, grać.
Co to było?
No banana.
Matek tak ogólnie reaguje na bananki.
Ja mam pytanie jeszcze jedno zasadnicze do wszystkich was.
Tak, słuchamy.
Gdzie my ze Smarty mamy nocować?
Chłopie, widzisz tutaj wolną przestrzeń, wszystko jest zaplanowane. Tutaj proszę bardzo, tu jest plac budowy, który w tym momencie myślę, że ogarniemy. Tylko musicie powiedzieć, w jakim stylu chcecie dom.
Jaką chatę byście chcieli?
O, hollywoodzką.
Ty, co ty robisz, Manoyek?
Ja robię akcję.
Akcja wyburzanie!
Chciałeś akcję okoń, masz akcję okoń. O nie!
Ojca zwiało.
No i to mi się podoba.
Dobra, wy to niszcie, my już zróbmy schemat. W jakim stylu chcecie domek?
Ty, nie no, fajnie byłoby chyba zachować ten pustyny, co farmer, żebyśmy byli taką, wiesz, szlachtą jednak, nie?
Szlachtą, Boże kochany.
No to tutaj jest domek dla NPC-ów, to nie ten wasz szlachecki?
<laughs> I nawet macie łóżko, Kebcio, ja ci tam pokazywałem.
Aha, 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 obrażają jeszcze, obrażają.
Ile macie granitu?
40.
Ja mam 32.
Chłopaki, brakuje wam granitu, to my z Łysym już tutaj pyk, pyk, idziemy do farmić, tylko powiedzcie, ile go łącznie macie, Matek.
Ja mam go 23.
Ja 11.
Ale w skrzynce, zrzućcie to razem i powiedzcie, ile jest łącznie.
70 było w skrzynce, oni mają potem, no mamy ze 100, więc potrzebujemy dużo.
Czyli potrzebujecie 60 granitu.
Jakoś tak, no.
Dobra, postawię wam tutaj po środku obok tego kamiennego. Jest schemat.
Ty, Matczak, a my też mieliśmy chyba zadanie dla nich, nie? Że jak oni wrócą do wioski, to pod jednym pretekstem. A już wrócili, więc w sumie muszą to wykonać.
Ale co?
Ktoś musi posegregować rzeczy w skrzynkach.
O właśnie, no. Musicie posegregować.
Była taka umowa, była taka umowa, no niestety panowie.
Ze mną się nikt tak nie umawiał.
Dajemy wam kilka dni na to, nie musicie tego robić od razu, prawda?
O, w dupę, stary, jest taki przypał. W ogóle nie mamy surowców dookoła nas, nie wiem, o co chodzi.
To już wiesz, wszystko wyczerpane, stary.
Ta, tu trzeba, nie wiem, za niedługo kolejny biom odkrywać, w sensie biom, żeby tam wioskę zakładać na zimie.
Nie chcę wiedzieć, jak nasza wyprawa następna do jaskini będzie wyglądała.
<laughs> Ja też nie chcę wiedzieć. Ja nie wiem, czy jestem gotowy na to.
Ale ja tu mam trochę, ja nawet te kamienie chłopie pojedyncze z ziemi zbieram.
Ja też, ale ja ogólnie kopię. Ile masz już tego?
50.
A no to stary, no to ja też zaraz będę miał tyle. Mam 37, to nam starczy.
Nazbierajmy im po 150 i wracamy, nie?
Myślę, że stówka starczy, wiesz? Na głowę jak zbierzemy.
A, no to dobra.
Kebcio to co, miał mi pomagać i co on robi?
Nie, Kebcio jakiś prank pewnie teraz planuje.
On pewnie cicho jest, bo zaraz jakieś dynamity wymyśli.
No, mówię, że on się szykuje, przecież to jest nierealne, żeby on wytrzymał bez dynamitu w ręce.
A jak ci się z nim tam mieszkało?
Tragedia, co? Przyznaj.
On jakiś właśnie mega spokojny, słuchajcie, dynamitu nie ruszył, nie było nic.
Okej.
To ja już nie mam granitu, gdzie jest ten granit? Halo!
Już, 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 to czekaj, ja wrócę, Łysy, ty zostaniesz jeszcze?
Tak, ja jeszcze farmię, ja jeszcze farmię.
Wracacie czy nie wracacie, ty? Bo to Jacob czas leci, nie? Już mi się odechciewa tutaj siedzieć na tych Bambikowicach.
Pomyśl, co powiedziałeś, przemyśl, przemyśl.
Bardzo chcę, żebyście wrócili mi się kolorowe, bo ja się czuję samotnie bez was.
Bo tęsknisz za nami i okej, dobra, dobrze. W takim razie wracam. Można miło?
Tak, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Super, bardzo fajnie. No to wracamy.
Ej, Kubula, chłopaki się dowiedzieli o tym, o zasadach ich powrotu, że muszą posegregować skrzynki.
A, to łysego pomysł, ale bardzo dobry.
A Łysy wykona, jego pomysł on wykona.
Łysy miał super pomysł, to Łysy zrobi.
<laughs> Łysy, jaka ksywa fajna.
Bez niej to łysy. Nie, jest niesamowite.
Ja pytanie, gdzie ty jesteś, Łysy? Gdzie ty jesteś bez niej?
Chłopie, wilki mnie atakują!
Ale chłopy granita cza!
Już biegnę do bazy i ja pierdzielę.
Tu wszyscy załamani, tu jest harmider, ty, ciebie nie ma, ty.
Dobra, dobra, ty mi tam jedzenie lepiej szykuj, Kebcio, we tam coś przygrilluj, co?
Jest tutaj proch górniczy dla ciebie i jak będziesz chciał, to będziesz miał miejsce zapiekankę. <laughs>
Piekankę z kogo? Z Manojka? <laughs>
Nie będę chwalił się, kogo pokroiłem.
2/3 naszej bazy są zrobione.
O, ale jak on policzył w ogóle, ty, to wygląda jak dom Manojka na pustyni, ta wieżyczka.
Tylko trochę gorszy, nie?
To taki w pełni sprawny.
<laughs>
Aha!
Odezwał się typ z prostokątnym domem z wyposażeniem, no.
A kto wygrał? Kto wygrał?
Boli cię to, boli cię.
<laughs>
Ja wiem, że w głębi serduszka mnie to boli, no.
Jak tu idzie budowa, jak tu idzie budowa? O, fajnie, no.
Właśnie, tu też przyszedłem zmonitorować.
Ładnie, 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 ładnie.
Ale daszek wlatuje.
Ej, to ja wam przyniosłem 40, potrzeba czy już nie?
Chyba nie potrzeba.
Beznickos biegnie od 20 minut, nie?
Ta, łysy chłopie tam sam w lesie jest, nie? Mamy to!
Mamy to, jest!
A nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. A nie, jednak już.
Ale to ładnie wygląda, nie, mega mi się podobają te budynki.
Proszę bardzo, wasza chata, możecie zamieszkać.
Jestem!
Ale już skończone, wiesz?
Macie macy!
<laughs> Brawo, łysy.
<laughs> Trzymaj to jedzenie, które ci obiecałem.
Dzięki.
Dziadek, chciałem powiedzieć, że my się to umiemy ustawić, że wiesz, wróciliśmy nie do naszej już wioski i mamy najlepszą chatę w tej wiosce, nie?
Oprócz nas tylko NPC-ty mają ładniejszą w sumie, znaczy, nie, znaczy ładną.
No, no, no.
To coś znaczy, nie? Dziadek, łóżko wam zrobiłem.
Nie, ja se idę legnąć, idę się zdrzemnąć.
Dziadek lubi takie stare rzeczy, więc znałem, że miał, wiesz, flashbacki, nie?
Dobrze, moi drodzy, więc tym miłym akcentem kończymy dzisiejsze powroty na Bambikowice. Jak zawsze odcinki o 16:16 i co dalej?
Lajkujcie, subskrybujcie, wpisujcie kod kodzik i do następnych, trzymajcie się. Nie.
Nara!